Siemaneczko, cześć, witajcie! W dzisiejszym odcinku mamy nietypową sprawę, także kosiarka mulczująca będzie współpracować z Ursusem C363P. Z racji tego, że doszły nowe działeczki, trzeba jedną uporządkować i wykosić na niej trawę, potem ją opryskać, także dzisiaj zajmujemy się mulczowaniem łąk. Zapraszam Was na nowy odcinek. Lecimy już na tą nową działeczkę, nawet w sumie dwie. Ale pierwsze trzeba 3PK zatankować, bo nie wiem dlaczego, ale zrobiło się w zbiorniku sucho, no. Nie wiem, o co tu chodzi. Ale głodny, idzie jak w studnię bez dna. No dobrze, niech się napije. Będzie sprytnie pracował.
Ladies and gents, this goes out to all the party people on the floor. It's getting hot in here. Give me sex in the club. Give me an S. Give me an E. Give me an X. Are you ready? For sex in the club.
I tak, mamy pierwszą działkę, to znaczy nie całą działkę. Bo tu coś dzierżawca jeszcze nie wykosił i ta łąka, chcę to po prostu połączyć w jeden kawałek, żeby nie dzielić tego. Dlatego jest to zmulczowane, zostanie opryskane i stalerzowane i powstanie z tego jedna bryła pola. Tak naprawdę. Lecę na kolejną działkę, gdzie trawa będzie trochę większa. Zobaczymy, jak trzypek będzie sobie radził z większą trawą. Na razie sobie ładnie pyrka. Czwórka terenowa! I lecimy, no! Perkins nie ma lekko w tej tobie, proszę państwa.
Ale robotę się robi, nie ma co. Obroty 2000 minimum. I jedziemy przez te szuwary. Tam dalej jest już pole, jest też posiana pszenica, więc połowę tylko łąki, znaczy łąkę całą mulczujemy i druga część działki to już jest gotowe pole. Także powinno być elegancko.
No i mamy końcówkę. Świetnie to wygląda. Widzieliście, tutaj trawa była no potężna. Trzypek trochę stękał, ale to nic. Udało się bez żadnej awarii zmulczować całą działeczkę. I tak jak widzicie, czekamy na wykoszenie przez dzierżawcę zboża, byłego już dzierżawcę. I będziemy dalej działać z przygotowaniem działek pod siew. A więc chyba na dzisiaj kończymy ten odcinek. Wszystko jest zrobione, co miało być zrobione. Wracamy do domu, a wy zasubskrybujcie kanał i zostawcie lajka, jeśli wam się spodobał dzisiejszy materiał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!